Sławomir Mentzen mówi, że gwałt to nieprzyjemność. Pan też podziela tę opinię?
Nie, nie, nie powiedział czegoś takiego nikt.
To, co powiedział Sławomir Mentzen.
Powiedział, że gwałt to straszna tragedia. Absolutnie się z nim zgadzam, nie ma słów, żeby opisać, jaką tragedią jest gwałt.
To gdzie padło słowo nieprzyjemność w tym cytacie?
Słowo nieprzyjemność zostało absolutnie przeinaczone, dlatego że Sławomir Mentzen nieprzyjemnością nazwał wychowywanie dziecka poczętego w tak tragiczny sposób.
I pan też by nazwał to nieprzyjemnością?
No,
Wychowywanie dziecka z gwałtu to jest dla pana nieprzyjemność?
no to jest, to jest straszliwa trauma, tak?
Ale to trauma czy nieprzyjemność?
No to myślę, że to jest to tożsame absolutnie.
Nie, to nie jest tożsame.
Jest tożsame, jest tożsame. Właśnie dziennikarze i politycy, też nasi oponenci twierdzą, że Sławomir Mentzen nazwał gwałt nieprzyjemnością. A jak ja panu mówię, że to jest nieprawda, no to pan twierdzi, nie, nie, no to jednak nie o to mi chodziło, tylko że wychowywanie dziecka z gwałtu to jest skandal, że można nazwać nieprzyjemnością.
Dobrze. Znaczy w ogóle, w ogóle mówienie o jakiejkolwiek formie nieprzyjemności w odniesieniu do gwałtu, niezależnie od tego, czy dotyczy...
Myślę, że to nie jest skandalem. Nie, to, to nie jest w odniesieniu do gwałtu, tylko wychowywania dziecka z gwałtu, to są inne rzeczy.
Zamurowało mnie, ale dobrze, idźmy dalej.
Cieszę się.
Czyli, czyli uważa pan, że yy, podziela pan stanowisko, czy inaczej zapytam, czy Sławomir Mentzen jest za tym, żeby nie było prawa do, do przerywania ciąży w przypadku gwałtu?
Sławomir Mentzen jest za ochroną życia w Polsce. Od początku swojej kariery politycznej podkreślał to setki razy. Więc myślę, że to chyba dla żadnego z naszych wyborców nie jest zaskoczenie, że Sławomir Mentzen tak jest za ochroną życia w Polsce. Jest przeciwnikiem tego, żeby polskie prawo dopuszczało mordowanie kogokolwiek.
Czyli rozumiem, że jeśli Konfederacja dojdzie do władzy, jeśli państwo zdobędziecie władzę, to, to także możliwość przerywania ciąży ze względu na gwałt zostanie usunięta.
Jeżeli Sławomir Mentzen zostanie prezydentem, to i tak to nie on będzie miał ostateczny wpływ na uchwalanie prawa, będzie przede wszystkim blokował różne projekty rządowe i taki jest, taki jest dzisiaj nasz cel, żeby
Jeśli Konfederacja będzie miała większość w Polsce, zlikwiduje przesłankę dotyczącą aborcji ze względu na gwałt.
my zawsze będziemy głosowali w parlamencie za ochroną życia.
Ja pytam, co będzie, jeśli będziecie mieli władzę.
Trudno powiedzieć. Na razie nie wyobrażam sobie scenariusza, w którym Konfederacja ma samodzielną większość w Polsce i prezydenta, ale w...
Nie, nie trudno powiedzieć. No nie, nie, no panie rzeczniku, jak trudno, ale jak trudno powiedzieć, no to jak, jak panu jest wygodnie, jak pan mówi o Unii Europejskiej czy o przyszłości Unii Europejskiej, to może pan rysować dalekosiężne plany. Ale jak pytam pana o stanowisko Konfederacji w sprawie aborcji, no to niech pan narysuje teraz w takim razie obawy albo nadzieje związane z prawem aborcyjnym.
Nie, ja to rysuję nadzieję, rysuję nadzieję wtedy. No moją nadzieją jest to, żeby rzeczywiście Polska była krajem, w którym tak, nie można zabijać że nikogo. Absolutnie.
Czyli w ogóle całkowity zakaz aborcji w Polsce.
To zależy, co rozumiemy pod pojęciem całkowitego zakazu aborcji, dlatego że, dlatego, że elity, elity w Polsce dzisiaj na przykład pod prawo, tak zwane prawo do aborcji, mm, wpisują także chociażby ochronę życia matki.
A jak pan, no to niech pan mi powie, jak pan rozumie całkowity zakaz aborcji.
Jeżeli życie matki w jakikolwiek sposób jest zagrożone i żeby uratować jej zdrowie lub życie potrzebna jest terminacja ciąży, no to, to oczywiście, oczywiście należy to zrobić, tylko wtedy nie jest to morderstwo, jest to absolutnie ratowanie życia matki.
To?
Nigdy nie podważaliśmy tego prawa każdego do ratowania swojego życia.
A proszę mi powiedzieć, a proszę mi powiedzieć, jeśli kobieta została zgwałcona i donoszenie tej ciąży, a także perspektywa wychowywania tego dziecka jest dla niej traumatyczna, to nie jest nieprzyjemność, tylko prawdziwa trauma i może się odbić na jej zdrowiu fizycznym i psychicznym, to pan też by zakazał, tak? Bo wtedy to nie mówimy o ochronie matki, tylko o ochronie życia płodu.
Wie pan, w Hiszpanii została... Mm, ale to jest, ale no to niech pan mi pozwoli dokończyć, to ja panu powiem, dlaczego mówię o Hiszpanii.
Ja pytam o Polskę.
W Hiszpanii zostało przyjęte takie prawo, zostało przyjęte takie prawo, wedle którego każda przesłanka dotycząca zdrowia jest podstawą do dokonania aborcji.
Pan mówi, bo pan, dobrze.
To doprowadziło do sytuacji, w której kobieta, która nie została, nie zaszła w ciążę w wyniku jakiegokolwiek przestępstwa, czy, czy innej traumy, czy innej straszliwej tragedii, Mogła w ten sposób uzyskać zaświadczenie, że oto ciąża pogarsza jej życie, pogarsza jej życie, pogarsza jej zdrowie psychiczne.
A pan mi powie, jakie jest stan- pańskie stanowisko na ten temat? Czy będzie mi pan opowiadał o tym, jak powstały dinozaury?
Jest pan, jest pan naprawdę bardzo bezczelny, dlatego że właśnie w ten sposób chciałem pokazać, dlaczego jest pewne zagrożenie w przesłance na przykład dotyczącym wystawiania zaświadczenia przez lekarza, że mm, ciąża jest zagrożeniem dla zdrowia psychicznego i w związku z tym można dokonać morderstwa.
Pan jako mężczyzna uważa, że wie lepiej, tak? Że, że pan jako mężczyzna ma większe prawo do tego, żeby oceniać takie...
Ja jestem za równością mężczyzn i kobiet. Uważam, że i mężczyźni, i kobiety mają prawo do wyrażania swoich poglądów. Pan uważa inaczej?
Na temat aborcji?
Na każdy temat każdy ma prawo do wyrażania swoich poglądów. No pan jest przeciwko temu? Jako dziennikarz powinien pan być obrońcą wolności słowa.
Znaczy, no muszę pan... Znaczy ja wiem, że pan próbuje być bardzo sprytny, ale to czasem nie działa niestety.
Nie, nie.
To znaczy w przypadku prawa do aborcji uważam, że akurat mężczyźni, jako ci, którzy nigdy nie zachodzą w ciążę i nie mierzą się z takimi problemami.
No, są politycy lewicy, którzy twierdzą inaczej.
Ja, Matko Boska. Jako, my, jako osoby, które nie zachodzą w ciążę, no mają średnie prawo, żeby wypowiadać się na temat przeżyć, potencjalnych przeżyć, czy w ogóle doświadczeń kobiet. Pan widzę, że nie ma takiej w sobie obawy, żeby bez problemu wyrokować, czy kobieta, która, na której dokonano gwałtu, czy to jest dla jej zdrowia, czy to nie jest dla jej dobra.
Absolutnie państwo powinno przede wszystkim ścigać gwałcicieli z pełną surowością. Mam nadzieję, że w Polsce ten współczynnik, bo Polska jest generalnie bezpiecznym państwem, jeśli o to chodzi. To się może zmienić, jeżeli niekontrolowana imigracja z państw muzułmańskich do Polski się zacznie, a to przecież przewiduje chociażby pakt migracyjny, który w przyszłym roku wchodzi w życie. Polska jest w miarę bezpiecznym państwem, natomiast no też rolą państwa jest ściganie z całą mocą i surowością gwałcicieli, otoczenie opieką ofiar tych, tych przestępców, tych zwyrodnialców.
No to bardzo często otoczeniem opieką ofiar zwyrodnialców jest zapewnienie tym kobietom prawa do terminacji ciąży, jeśli uważają, że taka zachodzi potrzeba.
Nie, nie uważam, że jest to pomoc dla kogokolwiek. To się kończy śmiercią człowieka. W tym kobiet, tak? Bo przecież wśród płodów są nie tylko mężczyźni, ale także kobiety. My w obronie tych kobiet, które nie mogą w swoim imieniu mówić, także stajemy.
Wojciech Machulski, Konfederacja. Bardzo dziękuję, panie rzeczniku.
Dziękuję.